Hej guys!
Hej, siemaneczko!
Z tej strony itesim i Żelazny!
A ja jestem żelazna, to jest itesim, żeby nie było, bo...
I... A ja jestem itesim, a to jest Żelazny.
Ej, sporo z was pisze, że nas myli, więc jeszcze raz, proszę państwa, ten z najładniejszym skinem, czyli ten z skinem żelaznego golema, to ja żelazny.
To ja Itesim! To ja, to ja, to ja, to ja Itesim, o to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja Itesim.
To, tr- trudno się domyślić, że ten z żelaznym skinem to jest żelazny. A ten, ten, ten mniej przystojny, ten tutaj, ten, ten bez brody, ten, ten z brodą.
To, to żelazny. To żelazny, to żelazny, to żelazny, tutaj, tu, tu, widzisz.
Dobra, bo się pomylą, bo widzisz, jeszcze bardziej myli mi widzów, jeszcze raz.
Ale stary, o co ci chodzi? Dobra, ej, w ogóle, przejdźmy, w ogóle przejść i w ogóle przejdźmy do odcinka, bo o czym my tu mówimy?
Do, dobra, to, to cześć. Hej, hej, hej. Jakiego odcinka? My nagrywamy odcinek?
No a tak, no my nagrywamy odcinek, a co ty robisz teraz?
Naprawdę? O nie, myślałem, że my live'a robimy.
No, lol. Stary, przechodzimy teraz do takiego sedna.
S s
Co? Gdzie? I dlaczego? I po co?
Dobra, więc tak, co? Co to, to co straż pożarna? Gdzie?
Tak, no ale nie, stop, stop. Nie, trzeba opisać to ładnie.
Dobra.
Uwaga, w dzisiejszym odcinku postaramy się wybudować co, żelazny?
Straż pożarną, ale ty, ty, zacznijmy od razu dlaczego właściwie.
No właśnie, co, tak, dlaczego?
Ponieważ, kurde bele, jak zauważyliście, ostatnio na Ferajnie jest pełno podpaleń, jest pełno wybuchów, więc musi być kto, musi być ktoś, żeby nad tym czuwał.
Piromania się szerzy. Ktoś tak, dokładnie, więc budujemy straż pożarną.
Więc my zostajemy oficjalnie strażakami na Ferajnie i budujemy sobie straż pożarną, czyli nasze miejsce pracy.
Tak. Dokładnie.
Więc co, Itesimie? Zapraszam cię do góry.
Yy, ja, jak do góry? Na dół, na dół.
Czy, czy bloki? Aha, do, dobra, bloki, okej, okej, okej.
Stary, ja już w ogóle trochę nazbierałem itemków, bo już mam... Aha, czekaj, jeszcze gdzie ją wypo...
Jestem z ciebie dumny, jest czymś...
A da, za chwilę będziemy mówić gdzie.
Z zaraz pokażemy.
Dobra, więc nazbierałem trochę itemków ogólnie.
Jestem z ciebie dumny. Gdzie masz te itemy?
Są pochowane po skrzynkach, bo to było tak, tak poza odcinkami yy, zbierane.
Okej. Wiesz co, ja bym chciał, żebyśmy użyli do tego cegieł.
Yy,
Mamy cegły.
ja już po to skoczyłem, bo już ci... A, czekaj.
<gasps> Jejku, jak to wszystkim myślisz, Itesim? O ile cegieł, Itesimie!
O, da, teraz resztę możesz w sumie wziąć.
Dobra, to wiesz co, ja, ja zabiorę sobie trochę takiej wełny, może sobie troszeczkę zabiorę. Właściwie nie wiem do końca jeszcze, jak to zbudujemy. Zaraz będziemy myśleć. O, czarny cement, tego potrzebowałem.
Ja bym... Kobel? A, cement? Dobra. Mamy coś?
E, dobra, wiesz co, wezmę jeszcze wiaderko z wodą, bo w końcu prawdziwi piromani muszą mieć czym gasić, także biorę wiaderko z wodą, żeby ten cement przerobić potem na ten taki, wiesz, jak to się nazywa?
No dobra, spoko. Ej, ja wiaderko zło. A dobra, wiaderko mam. W ogóle, w ogóle, w ogóle mam, mam.
Już ja też zabrałem. Co nam się jeszcze przyda do budowy? Jakieś szkół, bo wiesz, szyby na razie nie bierzemy, bo nie wiem, potem najwyżej po nie wrócimy. I myślę, że tyle.
Szyby, no chyba wrócimy.
Plan jest taki, żeby to wszystko było mniej więcej z, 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 z cegieł, co?
Yy, myślę, że stary, mo może nam się przydać jeszcze...
Ja już lecę do góry.
Nie, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, co może się przydać, ale próbowałem coś wykminić, ale nic mi się nie udało. Dobra, jeszcze do góry.
Ej, bo ja jeszcze zapomnieliśmy w ogóle jednej rzeczy, ja już lecę też do góry, na dół właściwie.
No? O czym?
Kurde bele, drodzy państwo, jako że tutaj już z nami jesteście, to zostawcie w tym momencie łapeczkę w górę, będzie nam bardzo, bardzo, bardzo miło, no bo...
Aha. O, o, ale o tym pamiętaliśmy, widzisz?
Tak, bo zapomnieliśmy właściwie... Za...
Dobra, za, za, za chwilę dojdziemy na, na plac budowy, okaże się, że nie wzięliśmy połowy rzeczy, ale masz drewno? Masz trochę drewna?
Ej, nie mam ani kompletnie nic z drewna.
Dobra, no właśnie, no właśnie.
To weź drewno, dobra, to weź...
No właśnie o tym mówiłem, że za chwilę dojdziemy na plac budowy, zapomnimy połowy itemów, ale o, łap, o łapce w górze będziemy pamiętać.
Ja tam już powoli...
Ej, zostawcie łapkę w górę.
Dobrze, no to jeszcze raz, jeśli chcecie, żebyśmy następnym razem nie zapomnieli niczego, to zostawcie, zostawcie łapeczkę.
Zostawcie. No, zostawcie.
W sensie, nie żebyśmy was zmuszali, ale, ale znajdziemy was, jeśli nie zostawicie.
Zostawcie łapkę w górę. <laughs> Lol.
To jest groźby, groźby są kara-, karalne.
Ale ja, ja, ja nie żartuję, w tym momencie naprawdę każdy z was, ka ka ja cię widzę, ej, ja, ja cię w tym momencie widzę przed tym ekranem.
O, dobra, bierzemy ciemne drewno, bo mamy go w opór. Patrz, teraz patrzysz na monitor, tak, mówimy do ciebie.
Ja, ja pa patrz, patrz, patrz na monitor albo na telefon.
Tak, ty przed monitorem.
Albo przed telefonem, to zależy, bo jest tam ich dwóch.
A no właśnie, aha, faktycznie, masz rację.
Widzisz, tam dwóch ich tam jest. Ja, my widzimy, że tutaj jesteś, także no łapeczka w górę się należy w tym momencie. No musi być ich tysiąc, żebyśmy mieli kurde kopa, żeby nagrywać na tej ferajnie, no!
Aha, no właśnie, bo ogólnie właśnie to, toczyliśmy przed chwilą debatę z Żelaznym yy, z, w kolejność za zakupu sprzętu do nagrywania.
<laughs> Co?
Bo ogólnie ja, ja będę potrzebował trochę nowego komputera. Żelazny...
O Boże.
Aha, i że, no właśnie, i jeszcze nowy monitor by się przydał, bo ten już...
A, ale jaki to, jaki to ma związek z czymkolwiek itesim?
E, nie wiem, no bo mówiłeś, że ogólnie, że, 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 że chcesz zebrać nowy komputer, powiedziałeś.
No tak, tak. No, to, to na live'ach.
No, no i dlatego ja, ja mówię, że też chcę na nowy komputer.
Ale nie wiem, czemu to powiedziałeś, nie ma, dobra, to nie ma sensu. Dobra, wracając, drodzy państwo.
Ej, ej.
Budujemy, kurde bele, budu, bo wyszedłeś tak z tym znikąd, nie, nie wiem.
A może, może się chciałem pochwalić?
No dobrze, to się chwal, to się chwal, wszyscy już wiemy.
Okej? Okej?
Budujemy straż pożarną, no, to jest nasz cel na dzisiaj.
A no właśnie. I teraz ostatni punkt to jest miejsce. Budujemy ją za bankiem, ponieważ bank y, wygląda jak wygląda. Nie, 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 nie oceniamy, nie oceniamy.
Chcemy go troszeczkę zasłonić. <laughs>
Tak, <laughs> ale nie oceniamy, jak jest wybudowany. Po prostu zwalniamy w tym miejscu straż pożarną.
Tak, dosyć mało, myślę, że jeden wóz strażacki na całą ferajnę starczy, mam nadzieję. Wóz zresztą budujemy, zbudujemy troszeczkę później, więc itesimie, kurde bele. Drogi panie, weź tutaj wyznacz mniej więcej tutaj wszystko.
E, stary, ogólnie, czekaj.
Daj mi, daj mi trochę cegieł, daj mi trochę cegieł, daj mi trochę cegieł.
E, ma, oj, to, to, to,
To też chcę, daj mi cegieł.
no fajnie, dzięki.
Daj mi cegieł, daj mi cegieł.
E, ogólnie ja bym proponował tak, zrobimy sobie z szarego e, konkretu, a no właśnie, z czego pod...
Starczy. Nie, z cegieł, z cegieł, z cegieł.
Ale nie, nie wiesz, z cegieł ogólnie ja bym chciał, tylko ja bym chciał, żeby... A, bo to się później zmieni. Dobra, ja może, ja może wyznaczę kształt, stary.
Na razie zróbmy z cegieł. Dobra, wyznacz kształt, wyznacz, wyznacz.
Y...
Musi być wieżyczka, musi być jakaś wieżyczka, musi być garaż.
Mm...
E, I co jeszcze musi być w straży pożarnej?
Garaż? No myślę, że jakieś piętro takie do obsługi, gdzie wiesz, gdzie są strażacy i tak dalej.
Dobra, dobra.
E, więc poczekaj, ja, ja może bym tak wyznaczył mniej więcej wielkość. Właśnie myślę nad tym. E, raz, dwa, trzy. Muszą być takie narożniki na pewno. Raz, dwa, trzy. Potem załóżmy, że będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć klocków na, jak się mówi, na garaż.
Garaż, na tą bramę garażową, okej.
Na bramę, na, na bramę garażową, dokładnie. E,
Ja bym tutaj się cofnął o teraz na przykład, albo wyniósł z powrotem o jedną kratkę w którąś stronę, bo tutaj gdzieś wieżę byś zrobił? W tym miejscu, jak tutaj będzie garaż.
e, wiesz co, myślę, że właśnie ta wieża, żeby...
Wiesz co, dobra, inaczej, ja się zajmę garażem, a ty tam rób tam dalej wszystko.
Stary, dobra. O kurde, paspacja mi się zacięła.
O nie, dobra, to ja sobie, ja tutaj robię ten garażyk.
<laughs> Dobra. E, no właśnie, widzicie, jeszcze nową klawiaturę trzeba kupić.
Tak, tak, i ty musisz wszystko kupić po prostu.
<laughs> Dobra. Więc e, ogólnie teraz myślę właśnie, jak wyciągnąć to tą wieżę.
Dobra.
Bo chciałbym, żeby to... E, na, na pewno ta straż pożarna musi być trochę dłuższa niż... E, znaczy trochę musi być szersza niż dłuższa.
Ale nie chcę jej też zrobić za krótkiej.
Mm.
Więc myślę, że gdzieś dotąd ta straż pożarna będzie. Myślę, że tu radio... Yy, nie, to jak się nazywa radiowóz? Wóz strażacki! A! Wóz strażacki się...
Radiowóz!
No.
Radiowóz to w policji, policja już jest na ferajnie.
No wiem, właśnie stary, dlatego roz, rozkminiałem, nie? Yy, dlatego wóz strażacki myślę, że powinien się gdzieś tutaj zmieścić. I gdzieś w tym miejscu zrobimy wieżę.
Okej.
Wieżę myślę, że zrobimy pod, na podobnym planie jak tutaj yy, zrobiliśmy
Okay.
to.
To, to, czyli to, czyli miejsce, bramę, garaż, Weno, wenomy, kurde, fantomy, gdzie one są?
Bramę. Wow, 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 wow.
A ciebie atakują, dobra, to, to mam cię gdzieś, ja sobie buduję, ja sobie buduję dalej, niech cię atakują, no, no nie, przestań, i to jest mało życia.
To nice.
To ty czy szkielet?
To Phantom.
Fantom, no jasne, fantom z łuku, tak, każdy normalny fantom strzela z łuku, no super itesim. Ej, ile ich...
Tak, genialnie. Ej, stary, ja, ja tak dawno nie spałem na Ferajnie, nie? To jest w ogóle...
Ja spałem i ja się muszę pochwalić, śpię cały czas w łóżku Doknesa.
O, że, znaczy, nie, nie wiem, czy to jest się czym chwalić, stary, ale okej, okej, rozumiemy.
Ostatnie kilka razy spałem w łóżku z Doknesa. <laughs> Dokładnie, dobra, kurde, Fantomir, czy możesz sobie iść, bo ja bym cię nie chciał, no ja chcę sobie tu budować. Chodź, do, chodź spać, itesim, chodź spać. Chodź, chodź do M W K, pójdziemy spać.
Stary, poczekaj, bo coś...
Albo nie, bo tam jest, tam jest, tylko, tam jest tylko jedno łóżko.
Ojej, odbija mi się. Dobra, stary, ja już lecę.
Tam jest tylko jedno łóżko.
E, no to ja lecę do Doknesa. Teraz, teraz się zamienimy.
Dobra, to... to Dobra, to ja szybko do M W K, idę tutaj, idę tutaj swoją drogą. Kurde, to jest wszystko przygotowane pod ten, ten, pod chowanego, więc myślę, że niedługo...
Biegnę! W ogóle czemu ten dom jest różowy?
Myślę, że niedługo... A, nie pytaj, nie pytaj. E, jeśli, <laughs> jeśli jeszcze nie widzieliście naszego Teamu Róż Trolla, to możecie wbijać do, na kanał Sweet Julia. Tam robiliśmy z Julką trolla.
Wow!
E, na Doknesie, między innymi.
Właśnie wybuchło...
A ty nawet nie wiedziałeś, widzisz? Wy, wybuchło creeper. Dawaj!
Ej, stary, stary, chodź, chodź szybko do domku Doknesa, szybko!
Dawaj, śpi, śpi, śpi. Jak mam wpić? Co się stało? Co się stało? Co się stało? Co się stało?
Wybuchł mu dom, stary.
Kto? Co wybuchło?
Dom mu wybuchł.
Jak mu dom wybuchł? Co ty gadasz?
No chodź zobaczyć!
Co ty zrobiłeś, Itesim?
No nic, tylko wlazłem i usłyszałem takie cs, myślę, że creeper i wiesz, i się, i się zamknąłem.
Co? Co?
Ktoś podłożył mu T N T, stary, pod...
Gdzie? No co? Co?
Ej, dobra, zró ej, zróbmy porządek, bo, bo to tak nie może zostać.
Co tu się stało? O nie!
Tylko teraz nie wiem, które rzeczy...
Skrzynki! O fuck!
Nie wiem, nie wiem, które rzeczy są jego, więc po prostu wrzucę je do skrzynek.
Dobra, wiesz co, czekaj. O kurde!
Stary, ja, ja tu nie wiem, co tu się od Janie Pawliło, ja to teraz wypełniam.
Co tu się stało? O nie! To nie my, widzieliście, że to nie my? To właśnie Itesim.
No, wy, wy, widzieli pewnie moją perspektywę, więc wiecie, że to nie my.
O kurde!
E, ogólnie nie, nie wiem czemu, co, jak, gdzie, dlaczego.
Masz drewno, masz drewno, potrzebuję drewna, żeby tam do góry odbudować. O kurde! Doknes nas zabije!
No czemu nas zabije, stary, to ktoś na nim robi trolla.
O kurde, dobra, daj mi drewno, daj mi drewno, bo chcę... Bo te, o...
Ale nie, ma, nie mam takiego koloru, wiesz?
No i to jakby tylko dwa były? Ja mam tylko dwa. Lol. Lol?
Ej, słyszałem szkieleta.
Dobra. Ja też słyszałem szkieleta. Bo zaczynam bać się tu przebywać w ogóle.
Dobra, dobra, zostawmy.
Zostawmy to tak jak jest. Chodźmy, udawajmy, udawajmy, że, udawajmy, że nic się nie stało.
Nie, no kurde, no bez przesady. No bez przesady, no ktoś mu wybuchł domek.
Chodź, chodź. Stary, yy, robi się niebezpiecznie. Widzę, że zaraz jacyś terroryści tutaj zamieszkali na Ferajnie.
Czekaj, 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 wiesz co, ja to tylko szybko zabuduję tak chociaż koblem.
Weź, weź postaw tabliczkę, że to nie my.
To nie my, y, nawet nie podpiszemy się, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Tylko, tylko mu to zabuduję chociaż koblem, żeby tutaj nie było jakichś dziur. Czekaj, daj mi sekundę dosłownie. No nie!
Stary, znowu jest noc?
No bo nawet nie poszliśmy spać przy itesim, przypomnę ci.
Aha, dobra, sorry, dobra, to, to już biegnę z powrotem do Doknesa. Bo patrzę, tutaj te fantomy biegają.
Kto to zrobił? Co tu się stało? Ja, ja cały czas jestem w szoku.
Ale ja nie wiem, kompletnie, stary, ja tylko wlazłem do domku i nagle takie css. Chodź, kładziemy się.
Dobra, dobra, już idę, już idę, doknes ma dwa łóżka.
A, nie, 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 nie możemy spać, bo w pobliżu są potwory, gdzie są potwory?
A, no super, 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 genialnie, to chyba żadnych nie ma. Ale kto to zrobił? Co za zły człowiek? O nie, kurde, nie, no nie, no co tu, wiecie dlaczego, dlatego nam jest potrzebna straż pożarna, która będzie ratować między innymi takie rzeczy, także...
No, chodź, chodź. Yy, tu nie możemy spać.
Nie możemy spać? Jest, są jakieś potwory, mówisz? Dobra, tu, tutaj kurde jakieś potwory trzeba...
Chodź, chodź, ja, ja przełożę to łóżko.
Dobra, okej, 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 okej. To ja muszę drugie przełożyć, czekaj.
O, chodź koło mnie.
Nie, pójdę sobie spać na taras, tutaj będę spał.
Mm.
Elo.
Lol, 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 to ja wszystko kameruję.
Elo! Elo! Co?
Dobra, yy, panie Pawle, z, z, zaczynamy, chodź.
Okej, okej, okej. Hej, Pawle. Dobra, dobra, już ty...
Co się stało?
<gasps> Spadło mi łóżko! Czekaj, spadło mi łóżko do wody. Dobra, już mam, już mam, już mam.
No to też teraz spadłeś, lol.
No wiem, bo poszedłem za łóżkiem.
<laughs> Dobra, stary, ja biegnę ogólnie już na nasz plac budowy, bo widzę, że chyba dzisiaj nie zaczniemy.
I, i nie zaczęliśmy już, ale nie skończymy na pewno.
Yy,
Na pewno skończymy na jakimś live'ie, więc pamiętajcie, prawdopodobnie dzisiaj będzie live'ik, na którym będziemy kończyć to piękne cudo, także...
I wiesz co, ja, ja już to pewnie mówiłem, ale to powiem drugi raz. My zawsze jak, za, jak, jak, jak zaczynamy la, yy, odcinek, to planujemy zrobić coś i koniec końców robimy, robimy kompletnie coś innego.
No. Tak, i to jest straszne, ale no dobra, no tem, cicho, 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 swoją drogą te liście w ogóle nie znikają na ferajnie od jakiegoś czasu. Coś tutaj się dzieje. Mimo że tam wszystkie drewno jest zbite, ktoś musiał wyłączyć random tick speeda chyba.
Yy.
Dobra, nieważne. Drodzy państwo, więc tak, tutaj będzie wejście do naszej straży. Tutaj będzie taki piękny garaż, który właśnie zrobiłem.
Oj, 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 coś, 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 coś nie pykło.
Co nie pykło?
Nie pykło tutaj, poczekaj.
Co, co nie pykło, drogi panie Itesimie? Co, co ci tutaj nie pykło, no?
Dobra, musimy to o jedną kratkę dalej zrobić, już teraz wiem, co nie pykło.
Ty, ty musisz, ja tutaj wszystko robię pięknie.
Ej, proszę mnie tu nie, nie obrażać. Co to za insynuacja?
Nie, nie obrażam cię, ja tu tylko sobie robię, ja robię swoją pracę i ja tutaj po prostu mam nadzieję, że będziemy się idealnie uzupełniać.
Halo, halo? Halo, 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 halo? Dobra.
I tyle.
A, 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 a dobra, nieważne. Ej, a może w narożnikach... Czekaj, ja mam ogólnie stak drewna. Weźmy w narożnikach, dajmy obkurowane drewno, żeby to się jakoś lekko wyróżniało.
No spoko, możemy tak zrobić, no nie ma problemu.
Myślę, że to w miarę będzie w porządku wyglądać. Mam go dużo, więc także powinno nam starczyć. Widzę, że już zabrałeś frontową ścianę, spoko, ładnie wygląda.
Dobra, dobra. No zabrałem się za jakąś taką dekoracyjki.
Fajnie, fajnie wyglądają te, te cegiełki, nie? Że, czy te cegiełki, te yy, schodki.
I, no tak, żeby dodać to, troszeczkę takiego, takiej różnorodności, myślę, że całkiem spoko to wygląda. O, teraz z tymi brzozowymi jeszcze bardziej.
No.
No, brzozowymi, jejku, dęb, no, tam ciemno-dębowe.
Brzozowymi, co? Ciemnymi, ciemnymi, ciemnymi.
Tak, ciemnymi.
<laughs>
E, I powiem ci, że wygląda to całkiem spoko, będzie całkiem fajnie. Przydałoby się nam jeszcze jakieś kurde bele pół, pół...
Stary, ja to buduję, to musi wyglądać spoko. Halo?
No, no, no. Przydałyby się jakieś schodki, żeby tam do góry zrobić takie, takie, jak to się gzymsy nazywa. <laughs> Gzymsy!
Zymsy!
Tak, to są gzymsy!
Wow! O, widzicie? I już nie, nie wzięliśmy kolejnych bloków.
E, tak, nie wzięliśmy schodków.
Może, może po prostu to zrobimy z ciemnego drewna?
E, mi się wydaje, że to takie coś tutaj, co się, co się robi tutaj tak do góry, to się nazywa gzymsy. Tak mi się chyba dobrze wydaje, co?
Może się dobrze wydawać, ale...
Wydaje mi się, że tak. Jeśli nie, to poprawcie mnie, choć nie wydaje mi się, żebyście wiedzieli do końca, co są gzymsy.
Nie, no dobra, dobra, nazwijmy to gzymsami po prostu, wiesz.
Tak, to będą gzymsy i tyle.
Tam bez tego, bez jakiejś takiej filozofii, tylko w, chyba się chyba przydałyby się jakieś bloki, które byśmy mogli zrobić, e, znaczy bloki. Jakieś e, rzeczy, nie wiem, jak, jakieś bloki, które byśmy mogli wykonać te gzymsy.
No. No właśnie, kurde bele, nie wiem, chciałbym, żeby to na przykład było coś jaśniejszego chyba, ale już zrobiłeś właściwie tam po blokach takie ciemniejsze.
Ogólnie szukam właśnie, ale w ekwipunku, w ekwipunku właśnie nic za bardzo ciekawego nie widzę.
Ale to może jakieś brzozowe drewno, nie wiem, kurde bele, no. Albo, albo takie ciemne, no nie wiem. Mówisz, że ciemne będzie fajnie wyglądać?
Myślę, że ciemne będzie spokować,
To wiesz co, zrobimy ciemne, jeśli będzie brzydkie, to najwyżej poprawimy.
pasować. Stary, to zawsze, no właśnie, to zawsze można poprawić, z tym nie ma najmniejszego problemu, nie?
To daj mi ciemne, daj mi ciemne, daj mi ciemne, daj mi ciemne, masz trochę, masz trochę.
Mam, yy, tak, mam, mam dużo desek przede wszystkim, mam, mam cztery staki, stary.
Daj, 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 daj. O, o, dziękuję. Dobra, i wiesz co, nie mam tyle miejsca w ekwipunku i to jest spokojnie, spokojnie. Założę sobie to, będę już miał. Dobra, mam już. Dobra, więc tak, zrobię sobie teraz w takim razie schodki z tego drewna, z tych desek, drodzy państwo.
Okej, okej, polecam, polecam, propsuję nawet.
Polecam, schodki to jest bardzo fajna rzecz. Jeśli nie wiecie, co zrobić w Minecrafcie, to zróbcie schodki, to jest najlepsza rzecz, jaką możecie zrobić.
Tak, tak, yy, propsuję, propsuję. Still, still better than bambus ogólnie.
Yy, tak, tak, dokładnie. Kurde, nasza ofensywa bambusowa póki co się udaje. Chociaż ten bambus nadal tu się...
No, ej, ej, ale stary, w sumie ludzie tam z, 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 zacząłem zauważyć, że tam ludzie faktycznie zaczęli hejtować ten bambus.
Co? No ja myślałem, że wy nas będziecie obrażać, ale kurde bele, ludziska, wy...
Nie? W ogóle wiesz, tak, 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 tak tam poruszyliśmy niebo i ziemię, że się zdziwiłem.
Dziękujemy wam, że popieracie nas.
Ja, ja myślałem, wiesz, że ludzie się tak mega zdenerwują na początku.
Tak, dziękujemy, że nas popieracie, widzowie. Dzięki, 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 że w dobrej sprawie nas popieracie. Ej, mam nadzieję, że będzie tak dłużej, dalej, dalej. Pamiętajcie, koniec z bambusami, koniec z bambusami.
E, ogólnie nie wiem, czy na dobrej wysokości to robię. Nie, dobra, no, na dobrej, na, na dobrej, chyba jeszcze jedną kratkę w górę muszę tutaj pociągnąć. E, ja ogólnie będę na razie budował puste ściany, stary. Ty ja tam poozdawiasz tymi gzymsami tak jak będzie trzeba, nie?
Dobra, a dasz mi jeszcze drewna takiego zwykłego?
E, zwykłego.
Ej, takiego, ej, w sensie ciemnodębowego. Tylko...
Mam, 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 mam dwadzieścia sześć sztuk, ale drewna.
To daj mi, daj mi cztery. Cztery. Daj mi cztery. A, dzięki.
A, do...
Kop, kopię się do ciebie, żebyś mi podał.
<laughs> Aha, nie widziałem cię, stary, dobra, to chodź, chodź z powrotem.
<laughs> No nie, no dobra, już pobiegnę tam na dół.
No ja cię nie widziałem, stary, ja po prostu wyrzuciłem to z ekwipunku.
Jak mogłeś mnie nie widzieć? Dobra, już to zbieram, już mam, już mam, cztery mi starczą, idealnie.
Ajajaj, Itesimie, Itesimie, coś z ciebie wyrośnie.
LOL. No mogłeś mówić, że jesteś tak blisko, ja ciebie nie widziałem.
Gruszki na wierzbie, czy... Jak to było, gruszki na wierzbie, czy coś tam na sośnie? No nie, dobra.
Śliwki na sośnie, jak, mo jak można nie znać tej rymowanki, lol.
Śliwki na sośnie. Ojejku, dobra, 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 drogie panie.
Wy, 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 wy jesteście za, za mali na kult, nie pamiętacie tego.
Ja też jestem za mały, dobra.
<laughs>
Masz, masz siekierkę jeszcze, żeby tutaj zaraz obkorować to? To chodź tutaj wbij zaraz, zapraszam ciebie tutaj.
Ehe. A czemu, czemu, czemu ja mam obkorywać twoje drewno?
Bo ja, bo ja nie mam siekierki Itesimie, dlatego mógłbyś tutaj na samej górze.
A ja nie sięgam tam. A, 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 o.
No to musisz podskoczyć wyżej, bo jesteś, jesteś ewidentnie niski w takim razie itesim.
O, chciałeś mi wjechać na...
Jesteś niski.
Co, chciałeś mi wjechać na ego, co?
Jesteś niski, jesteś niski, jesteś niski.
Z tego, z tego co pamiętam, ty byłeś niższy na ostatnim spotkaniu.
No i co z tego, ale... Cicho, nikt nie musi wiedzieć, nikt nie musi wiedzieć.
Tak? Dobra. Yy, ten. Yy, czekajcie. Wykonmy ten murek.
Ej, na ostatnim spotkaniu my się raz w życiu spotkaliśmy, a ty mi już wypominasz. Dobra, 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 koniec.
Mam, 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 mam wypomnieć, jak uciekałeś?
<laughs> Bałem się ciebie, bo, bo, jesteś, bo jesteś strasznym panem po prostu i jakbyście, też byście się bali Itesima, naprawdę, musicie mi uwierzyć na słowo.
Lol.
Balibyście się go.
LOL.
Zobaczycie, będziecie się go bać na jakimś meetupie.
Ej, stary, ogólnie się mi skończyły cegły. Tych cegieł będziemy potrzebować jeszcze dużo.
E, dużo ja mam jeszcze staka, jakbyś chciał. Mogę ci zaraz pożyczyć.
Yy, wiesz co? Zrób yy, trochę schodków, jakbyś mógł. Ja spróbuję przyozdobić.
Mam pięć.
Masz pięć, to zrób trochę więcej.
<laughs> Mam pięć. No wiesz co, już jestem na wysokości, więc musiałbyś sam tobie to, sobie to zrobić w takim razie.
Możesz mi rzucić trochę cegieł w takim razie, bo już nie mam czego.
E, to masz, masz troszeczkę, masz troszeczkę? Ale więcej ci nie dam, bo więcej ja będę potrzebował.
No kminie, kminie.
Dobra. I teraz tak, mówisz, żeby tutaj zrobić drugie piętro?
O, yy, spoko, no.
Yy, tak? Takie mówisz, że nie będzie to za wysokie?
Które, które, które piętro?
Tutaj na przykład na cztery kratki albo pięć.
Yy,
O, tak, coś w tym stylu.
tak, nie za wysokie, nie za wysokie, musi być niższe, stary, dużo.
Ty, ale tyle może być. Pięć, pięć kratek chyba starczy.
No, myślę, że jest git.
I myślę, że takie pojedyncze okienka tutaj zrobimy, będzie spoko. Na przykład tutaj trzy, w tym miejscu na przykład i w tym miejscu nie będzie żadnej.
Yy, yy, yy.
Coś w tym stylu.
Hop, tutaj.
O, myślę, że będzie okej.
Yy, tu jakieś ozdobniki walniemy.
<gasps>
<laughs>
Nie!
Serio? Serio?
Nie, przecież miałem trzy serduszka i skoczyłem! Nie!
Serio? Gdzie ty jesteś?
Już tutaj obok jestem, dobra, już tam biegnę. W ogóle nie straciłem itemów. Ktoś wyłączył... Aha, stracenie itemów?
Chyba, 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 chyba właśnie ktoś wyłączył stracenie itemu, wiesz?
Nie, to spoko, to spoko, nawet levela nie straciłem. Zaczepiście. Idealnie, idealnie, idealnie.
Wow, wow, jestem pod wrażeniem.
Dobra, spoko, spoko, mi się to podoba. Dobra, powiem wam, że ta straż nabiera powoli wyglądu. Będzie całkiem spoko wyglądać, tak mi się wydaje.
Więc no mówię, są, są jakieś, jeszcze jakieś takie drobne poprawki. Myślę, że dół skopiemy cały jeszcze. A, i, i zastąpimy go może jakimiś y, półpłytkami ceglanymi, czy czymś w tym stylu.
No spoko, to się ogarnie, to się ogarnie. Myślę, że wygląda całkiem spoko. Jak wam się podoba, napiszcie koniecznie w komentarzu. Mimo to jeszcze chwilkę tutaj będziemy sobie pobudować to.
Tak, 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 tak. Ej, stary, ogólnie weź postaw w, w tych miejscach, gdzie, gdzie są dziury schodki. Bo ja nie sięgam wszędzie.
Mm, mogę ci... Mogę, gdzie, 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 gdzie? Tutaj, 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 a ja tam sięgnę?
Czy ja tam sięgnę? W którą stronę schodki?
Tu, tu gdzie... O, tak.
Tak?
No, tak, tak.
Dobrze, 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 dobrze. Tutaj drugi już, już, już stawiam.
I tutaj tak samo. I tam, tam, tam wyżej sięgnę.
O, proszę bardzo. Tam nie sięgnę, tam, tam nie sięgnę.
O.
Dobra, to tu musisz sięgnąć.
Hop. O, o, że, o! Dobra.
Sięgnąłeś? Gratulacje.
Hop, hop, hop.
Jesteś, jesteś wysokim chłopcem.
A, jestem wysokich lotów. To jest, to jest budowlanka wysokich lotów.
Nie wiem, to bym nie, tego bym nie powiedział. Tego bym nie powiedział, ale okej, ale okej, okej, nie ma problemu.
Okej, lol. Lol, lol.
<gasps> Skończyło mi się bloki.
Jak skończyło? Jakie bloki?
Bloki mi się skończyły, no wszystkie, tak właściwie, no to właściwie kurde bele, wiesz co, pójdę tak, wskopię sobie jednak te stąd i podkopię się dyrtem, niech będzie, no.
A, to już?
E, I teraz tak, tutaj cztery bloki, idealnie, idealnie!
Lol.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Oj, to źle.
Właściwie nawet kopeczkę niżej to możemy zrobić, żeby to było, em, zaraz wam zresztą to wszystko pokażę.
Stary, czy mamy więcej brika?
Raz, dwa, trzy. Nie może to być niżej.
Bo wyszedł mi cały.
No mi też wyszedł cały, zostało mi równo zero. Tak naprawdę równo zero.
Mm, właśnie zastanawiam nad, nad podłogą. Wiesz co? To myślę, że zrobimy podłogę, stary, w takim razie. Bo myślę, bo, bo brick mi się skończył, a ja a chciałbym, żeby jednak ee, to było jakoś tak w miarę fajnie wykończone, i, a do tego brick będzie niezbędny po prostu.
Dobra, to ogarnij podłogę.
No nie ma opcji, żebyśmy to wykończyli. Kurde, znowu spacja. Eee, żebyśmy to wykończyli bez bricka.
Dokładnie.
Więc przekopię trochę podłogę i myślę, że w tej części zasypiemy ją tym szarym cementem, nie?
No myślę, że będzie okej. Dobra, zobacz jak to wygląda, zobacz jak to wygląda. No i powiem ci, że epicko!
Że zginąłeś. No czy ja wiem, stary, czy, póki co zapowiada się dobrze, zobaczymy, jak to będzie wyglądać pod koniec.
Powiem ci... Nie, ja już ci teraz mówię, to będzie epickie. Mam nadzieję, że widzowie też mówią na razie, że będzie epickie. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak wam się póki co to podoba.
Ej, w ogóle, w ogóle to jest jedna z pierwszych od dawna naszych budowli na, na Ferajnie, chciałbym zauważyć.
Tak, dawno nic nie budowaliśmy.
Bo my się trochę, my się trochę zapomnieliśmy. W, w, ogólnie rozmawiałem na, na ten temat z Żelaznym, że właśnie wszyscy teraz na Ferajnie zaczęli budować. A my, a my trochę przestaliśmy.
Ale wiesz co? Ale ja się nie zgodzę, ponieważ ja ostatnio budowałem, zacząłem budować zoo na Ferajnie.
Ale, ale tak? Gdzie?
No tutaj, na prawo, zobacz, tutaj będzie wejście do, chodź ci pokażę, chodź. I tak nam się kończą materiały, pokażę naprzeciwko Doknesa.
Lol.
Wraz z Julią budujemy sobie tutaj zoo.
A tam, to wejście, tak, to widziałem.
No tutaj jest wejście do zoo, chodź ci pokażę, chodź itesim, chodź, ja ci poprowadzę.
No ale już, już, już nie widziałem.
No, chodź, może widzowie nie widzieli, chodź, chodź, ja ci chcę pokazać, proszę.
Lol.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, ja już jestem tutaj.
Jesteś tam już? Dobra, to zobacz, ogarniemy tutaj zoo z Julią. E, to będzie zoo w ogóle na wodzie, to będzie, to będzie, to będzie bardzo śmiesznie.
O, świetnie, różowa wełna.
Jednak różowa wełna, w ogóle domek Doknesa to też jest cały różowy i domek dealerka też.
A czemu to wyjście?
Ej, to będzie takie wejście bardziej takie bajkowe troszeczkę, ono jeszcze nie jest skończone.
Bajkowe? No właśnie widzę, stary, czemu? Właśnie ma taki kształt śmieszny.
Ono, ono ma być właśnie takie w stylu drewnianego Disneylandu, tak to nazwaliśmy. <laughs>
Aha, lol? No okej, kminie, kminie łapie.
I to będzie zoo na wodzie, także jeśli chcecie, to pewnie u nas też się wkrótce z tego pojawią odcinki.
A w wodzie?
Myślę, że Julkę możemy zaprosić kiedyś coś takiego ogarnąć. E, tak, wodne zoo.
Ej, spoko.
Zobaczysz, o co chodzi wkrótce. Spoko, spoko, mamy całkiem spoko pomysł.
No rozumiem, rozumiem, chodź.
Dobra, to co? Chodź, wracamy tam.
Wracamy, wracamy. Weź, masz tego konkretu trochę szarego?
E, mam troszeczkę, bardzo malutko.
O, mam sześć.
Okej, no, no to, no, no to ja będę uzupełniał. Ja, ja mam... O, lol, sześć? Myślę, że tylko trochę zabrałeś.
Ja też mam sześć. Tego konkretu. To mam go, cementu mam.
Stary, za chwilę to, to będziemy ten, yy, zalewać wodą, stary, więc na easy.
Konkretu nie mam. Dobra, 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 to już ci daję, już ci w takim razie tutaj wszystko układam. Ajajaj, wpadło tutaj pod ziemię.
No.
Dobra, i mam wodę przy okazji, żeby to zakopać, więc idealnie, idealnie, idealnie.
Zakopać? Zalać.
Zalać, zalać, przepraszam, zalać, zakopać, spoko.
Lol, zakopać. <laughs> Yy, z tej strony ja bym na razie to wykleił ciemnym drewnem, jak, jak możemy.
I tutaj zrobię, wiesz co, zrobię tutaj dziurę, w sensie dziurę. Dobra, wiesz co, ja tylko to zaleję już. Ja to sobie tutaj zaleję pięknie, żeby nam się tutaj, o, robił piękny konkrecik. No zobaczcie, jak to genialnie teraz wygląda.
No pokaż.
Pięknie, no i pam pam. <laughs> Nie, no, co ja gadam?
Wow, wow, ale ty jesteś zdolny.
Ale jestem zdolny chłopak, ale jestem zdolny chłopak. Dobra, pięknie, jest pięknie.
<laughs> Dobra, ja już tu prawie przekopałem podłogę, jak możesz mi, jak chcesz, możesz mi trochę pomóc, ale to tutaj uzupełnię drewnem, jak masz czas, o ile, bo nie wiem, jak tam wygląda u ciebie.
Dobra, dobra, już do ciebie biegnę. I, i oczywiście, że mam czas dla ciebie i Itesimie zawsze znajdę czas.
O, o, friendship is magic, dobra.
Tak.
Z, z, zaklejamy to wszystko tutaj, tak jak trzeba.
Dobra, dobra. I mam tu trochę drewna, też ci pomogę już y, zabudowywać. Mm, super, pomogę ci, jasne, już sam wszystko zrobiłeś. Okej, kurde bele, powiem ci...
Yy, poczekaj, jeszcze, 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 jeszcze jedno miejsce tutaj.
Jeszcze tutaj, okej, okej, okej. I pięknie, dobra, chodź tutaj, na, chodź tutaj, zobaczymy sobie na, na zewnątrz, jak wygląda. I powiem ci...
Nic się nie zmieniło, zrobi się podłogę i będziemy oglądać z zewnątrz.
Nic, wiesz co, usunę tego dyrta, usunę tego dyrta, usunę tego dyrta. I powiem ci, że jako, że nam się kończą materiały, to chyba będziemy już kończyć, co?
Jeden. No stary, no i tak nic więcej nie jesteśmy w stanie w tej chwili zrobić, a to wygląda na razie spoko.
No.
Co spoko. Przynajmniej, yy, przynajmniej mamy konk- przynajmniej domek je, tego Jachimoza ma konkurencję.
Napiszcie koniecznie w... Ym, tak, ale wiecie co? <gasps> Co tu się stało? Ktoś chce coś budować? O lol. O lol, okej. Tego tu nie było, co? Co ty robisz? Zostaw, zostaw, taki, zostaw te creepery.
<laughs> Dobra, dobra, stary.
Zostaw je w spokoju, no co ty je bijesz, no? Yy, I kurde bele, mam nadzieję, że teraz ferajna będzie czuć się bezpiecznie, jak już zbudujemy tą, yy, tą całą straż pożarną.
Znaczy, najpierw musimy ją zbudować, nie oszukujmy się, bo już jesteśmy w budowie, ale...
Tak, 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 tak. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak wam się podoba, w skali od jeden do dziesięciu będzie nam bardzo miło, jeśli ją ocenicie, ale szczerze oceniajcie, szczerze póki co, będzie ładniejsza.
No! Tak, i pamiętajcie, że jest nieskończona też, nie?
Tak, pamiętajcie, że jest nieskończona, ona będzie jeszcze co najmniej więcej niż połowa jeszcze przed nami, więc tu będzie jeszcze wieża i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że będzie ostatecznie epicka.
No, dokładnie, dokładnie, oczywiście.
A my co? Widzimy się dzisiaj wieczorem na live, prawdopodobnie będziemy kończyć właśnie tą straż pożarną.
No spoko.
Eee, I co? Pamiętajcie, łapka w górę, w komentarzach oraz czym? Oraz o czym? Jest, jeszcze, jeszcze jedna rzecz.
Dwo, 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 dzwoneczku?
I subskrypcjach, bo wbijamy siedemdziesiąt tysięcy!
Aha, dobra, myślę, że była subskrypcja, dobra, no to, to pamiętajcie, nie?
Wbijamy siedemdziesiąt tysięcy, bardzo mało nam brakuje, mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się to wbić. I w ogóle plan jest taki ambitny, żeby w wakacje wpuszczać często odcinki.
A czemu ty już się tym chwalisz? Ja no, już spoileruję, już was spoileruję wszystko.
Ja, ja się spoileruję, ja spoiler, żeby często puszczać, ja jeszcze nie mówię jak często, ale jest plan, żeby puszczać często odcinki, więc koniecznie subskrybujcie, zostawcie dzwoneczek, aby niczego nie przegapić.
Często odcinek.
A my widzimy się dzisiaj wieczorem na live'ie, pa pa! Chyba że będzie burza i nie będę miał internetu, to też jest tak, taka opcja. Nie będzie burzy, elo!
Bajlando!
Mogę cię zabić, mogę cię zabić, mogę cię zabić, mogę cię zabić, mogę cię zabić?
Ale przemoc w tych odcinkach.
Przemoc, przemoc!